Kiedy umowa na polskiego pirata, czyli przeciwpancerny pocisk kierowany Pirat. Coś, co jest oczywiście efektem pracy naszego polskiego przemysłu, a jest czymś, co już od kilku lat mogłoby być wprowadzane, wdrażane do naszego wojska i przez to zwiększać nasze bezpieczeństwo. Niestety tak nie jest i te lata lecą i cały czas słyszymy, że się jeszcze nie nadaje, że będziemy zamawiać coś innego, że Pirat po prostu nie będzie naszym wyborem. I dzisiaj właśnie materiał o tym, dlaczego tak najprawdopodobniej jest i dlaczego to jest gigantyczny błąd. Ale może materiał zacznę od zaproszenia na Patronite'a, na mojego Patronite'a, żeby mnie na przykład, jeśli ktoś ma taką wolę, wspierać. Są też inne formy wspierania mojej osoby, symboliczna kawa, czy też komentarz z super podziękowaniem. Od razu dziękuję tym wszystkim, którzy już mnie wspierają. Zapraszam też do ocenienia, skomentowania, do zasubskrybowania oraz na pozostałe materiały. Ale wróćmy do naszego pirata, naszego, ponieważ polskiego. Musimy pamiętać, że obrona przeciwpancerna jest bardzo ważnym elementem, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Musimy zdawać sobie sprawę, że tu nie chodzi tylko o pojazdy takie jak czołgi, tutaj chodzi też o B W P, o kołowe transportery opancerzone oraz o te lżejsze konstrukcje takie jak samochody opancerzone, czy też nawet zwykłe ciężarówki, nie mówiąc już o pojazdach, które są nośnikami radarów obrony przeciwlotniczej. I zwalczanie tych celów, nawet tych celów troszkę lżej opancerzonych, jest bardzo ważną kwestią. I żeby w skuteczny sposób to robić w sposób bezpieczny, należy mieć środki do zwalczania tego typu zagrożeń. I tutaj Pirat jest, można powiedzieć, takim w miarę ekonomicznym środkiem do wypełnienia tego środkowego piętra, jeśli chodzi o zwalczanie tego typu zagrożeń. Ponieważ ja najczęściej rozróżniam trzy takie piętra. Najniższe to jest, można powiedzieć, piętro, gdzie używane są granatniki przeciwpancerne. Na przykład jednorazowe, lekkie, które mają oczywiście ograniczone możliwości, ograniczony zasięg, ale do zwalczania tych lżej opancerzonych pojazdów przeciwnika jak najbardziej są wystarczające. Tym środkowym piętrem, bardzo ważnym piętrem, są już pepeki o większym zasięgu, o dużo większej przebijalności, jeśli chodzi o pancerz przeciwnika i będące takim, można powiedzieć, środkiem, który już zagraża nawet czołgom. Oczywiście nie z przodu, ale na przykład gdy uderzymy w burtę, gdy uderzymy w tył pojazdu, ale chodzi o to, że to środkowe piętro jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ to już jest pepek, który ma bardzo duże zdolności, może nie bardzo duże, ma duże zdolności, ma dosyć duży zasięg, na przykład dwa i pół kilometra, i łączy ekonomię z dużymi możliwościami. Tym najwyższym piętrem są te topowe, można powiedzieć, pepeki, takie jak Javelin czy też Spike dwa, które służą do zwalczania już tych najtrudniejszych, najcenniejszych celów. Na większych odległościach i do zwalczania tych celów naprawdę dobrze opancerzonych albo bardzo cennych. Ten koszt jest po prostu wysoki. I taki pirat, to środkowe piętro, potrafi być kilkukrotnie tańszy niż wspomniany Javelin, niż wspomniany Spike. Ale możliwości są większe, cena jest no, dużo większa. I właśnie Pirat jest pepekiem, który mógłby nam niejako stworzyć to środkowe piętro. Tylko że wojsko ma troszkę inne podejście i ono chce stworzyć dwa piętra. To najniższe, te granatniki przeciwpancerne, i to wysokie, to drogie, to do rażenia tych najcenniejszych celów. Tylko że niestety my nie śpimy na ropie, na złocie, na diamentach, żeby było nas stać na wystarczającą ilość tych ciężkich, topowych pepeków, żeby zwalczać na przykład cele mniej wartościowe, czyli na przykład wszystkie B W P, K T O, ciężarówki i żeby nasycić tą piechotę wystarczającymi, wystarczającą ilością tego typu środków. Nas po prostu na to nie stać. Ale często specjaliści, tutaj od razu zaznaczę, że ja się do nich nie zaliczam, ale ci prawdziwi specjaliści często mówią, że nasze wojsko podąża ścieżką wymagań, które chcą niejako stworzyć gwiazdę śmierci, czyli najlepsze rozwiązania. Wszystko, co się da najlepsze na świecie, tylko to, nic innego. Żadnych półśrodków, żadnego patrzenia na koszty, przecież to nie oni płacą, nie oglądania się na to, że na przykład zamiast pięciuset troszkę gorszych pepeków o troszkę bardziej ograniczonych możliwościach mamy sto javelinów. No ale mamy najlepszy sprzęt na świecie. Niestety to nie zawsze się sprawdza, zwłaszcza gdy mamy ograniczenia finansowe i gdy to nasycenie piechoty, ogólnie można powiedzieć wojska, wyposażeniem przeciwpancernym musi być bardzo, bardzo duże. To już nie te czasy, że jeden javelin, no, u nas nadal te czasy, że ten jeden javelin był na kilkuset żołnierzy. To tak nie wygląda i niestety to, co możemy zaobserwować w trakcie obecnie trwającego konfliktu, wygląda w ten sposób, że to nasycenie środkami przeciwpancernymi musi być gigantyczne.
Ukraińcy posiłkują się oczywiście wszelkiego rodzaju dronami, ale nie ze względu na to, że są one niesamowicie skuteczne, ale ze względu na to, że nie posiadają wystarczających środków do zwalczania tych, można powiedzieć, pojazdów opancerzonych, tych czołgów. I jak zawsze powtarzam, fajnie to wygląda na filmikach, które są wybrane, ale ta skuteczność, tu może zaproszę na mój film, materiał sprzed tygodnia o skuteczności dronów F P V, która jest, jaka jest, też jest bardzo ważnym elementem. No i poza piratem, o którym za sekundę, no tych zdolności też nie rozwijamy. Czyli drony wyposażone na przykład w głowice kumulacyjne, tak, tego też nie rozwijamy. Nie tylko pirata. A warto by było rozwijać to i to. Więc środki do zwalczania wrogich czołgów i pojazdów opancerzonych, i B W P-ów, i K T O, i ciężarówek są niesamowicie ważnym elementem. I tu wchodzi całe na biało Pirat, P P K Pirat, czyli nasza konstrukcja, która powstała również w oparciu na, również w oparciu na konstrukcji ukraińskiego pocisku Korsar, ale tu zmiany dokonano na tyle dużo, że oczywiście jest to w pełni nasz pepek. I jest to pepek, który jest naprowadzany półaktywnie na cel, który jest podświetlany laserowo. Z wszystkimi wadami, niedociągnięciami tego typu rozwiązania. Tutaj wspomniana amunicja precyzyjna A P R sto pięćdziesiąt pięć i A P R sto dwadzieścia też jest w ten sposób naprowadzana. I tutaj oczywiście chyba nie muszę wspomnieć o tym, że ten laserowy podświetlacz celów, który byłby wykorzystywany w Piracie, w A P R sto pięćdziesiąt pięć, w A P R sto dwadzieścia, jest takim samym, ma takie same zdolności i możliwości oświetlania celów, jak te inne podświetlacze celów wykorzystywane w całym NATO. Tu chyba nie muszę mówić, że on będzie z nimi kompatybilny i on może podświetlać nie tylko pirata, nie tylko tą amunicję precyzyjną, ale również te środki, które są w ten sposób naprowadzane, które znajdują się w służbie, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy to w Niemczech, w Wielkiej Brytanii. To jest to samo. Są ograniczenia, ale są też zalety. Główną tą zaletą oczywiście jest koszt, który zmniejsza cenę tego pirata do naprawdę bardzo, bardzo fajnych, można powiedzieć, cen. To, że te cele mogą być podświetlane takim specjalnym urządzeniem, które może znajdować się na przykład na bezzałogowcu, czyli możemy mieć w powietrzu bezzałogowca z takim podświetlaczem i operator tego drona może sobie wskazywać cele, co jest szczególnie ważne dla wspomnianej amunicji precyzyjnej A P R sto pięćdziesiąt pięć i A P R sto dwadzieścia, ponieważ ta amunicja jest blisko powiązana z piratem. Tutaj można powiedzieć wychodzono z jednego założenia i taki operator drona nie musi wykorzystywać jakichś cudownych dronów, tylko ma tego Flyaja czy jakiegokolwiek innego drona I mając łączność z artylerią, albo też <laughs> mając łączność z operatorem pirata, po prostu oznacza cel. I już, można powiedzieć, z tego drona w sposób bezpieczny można ten cel namierzać, albo za pomocą zawartego w tym P P K-u też właśnie wskaźnika, też właśnie podświetlacza laserowego. Więc to jest gigantyczna możliwość. Coś, co pozwala w bardzo precyzyjny sposób razić wrogie pojazdy, czołgi. W przypadku pirata czołgi też wchodzą w rachubę. Więc nawet tu to wykorzystanie bezzałogowców byłoby czymś bardzo, bardzo fajnym. Mając na przykład tego pirata, ale nie tylko. Skręćmy troszkę, odbijmy na bok od głównego tematu, pójdźmy w tego A P R sto pięćdziesiąt pięć. Czyli gdzieś tam z tyłu stoi krab, czy też K dziewięć. Mamy operatora drona, który jest nad tym polem bitwy i namierza cele. Ma oczywiście łączność z tym krabem, ma topaza na przykład i oświetla cel. Krab wystrzeliwuje pocisk, ten A P R sto pięćdziesiąt pięć namierza się na to miejsce, które wskazuje mu dron, a raczej operator za pomocą drona. Zniszczony, bierzemy kolejny cel, zniszczony i tak dalej, i tak dalej. To jest coś bardzo ważnego. Jeszcze raz powiem, ma swoje ograniczenia, tu głównym ograniczeniem jest oczywiście pogoda, czyli na przykład mgła, czyli na przykład mrzawka, ale niestety są wszystkiego ograniczenia. Chcemy mieć środek do zwalczania pojazdów opancerzonych, ekonomiczny, tani środek do zwalczania tego typu celów, musimy oczywiście mieć pewne ograniczenia. Czy drony mogłyby zastąpić pirata? Tak, tylko że koszt takiego drona, żeby miał takie zdolności jak pirat, no niestety zbliżyłyby się już do poziomu tego pocisku wystrzeliwanego przez pirata. I wtedy już ekonomia by nie była taka dobra. Ale wróćmy, dlaczego tego pirata nie ma. Jakoś nie mogę do tego dojść, tylko chwalę, tylko ganię i nie mogę dojść do tego pirata. Oczywiście najprawdopodobniej jest to wynik tego, że wojsko po prostu chce kolejną gwiazdę śmierci i nie patrzy w sposób realny na swoje możliwości. Oczywiście każdy z nas chciałby jeździć tylko najdroższym samochodem, tylko takimi samochodami kosztującymi no, osiemset, dziewięćset tysięcy złotych, milion złotych, no ale to jest nierealne. Chyba że ta inflacja wróci i będzie naprawdę wynosiła setki procent, to no, stanie się bardzo realne. Ale w takim prawdziwym, realnym świecie tak się nie da. Nie da się zapewnić odpowiedniej ochrony przeciwpancernej, wykorzystując tylko te dwa skrajne piętra, to najniższe i to najwyższe, ponieważ to najwyższe piętro jest po prostu drogie. I oczywiście ono jest bardzo potrzebne, ale jest limitowane przez ograniczenia finansowe.
I musimy wiedzieć, że to najwyższe piętro musi istnieć, ale musimy zdawać sobie sprawę, że ono nigdy, w przypadku naszego państwa przynajmniej, nie będzie w stanie zapewnić pełnej ochrony, nie będzie w stanie zapewnić pełnego pokrycia, zapewnienia pełnych możliwości, jeśli chodzi o zwalczanie celów opancerzonych. Nas na to po prostu nie stać. Choćbyśmy jak, można powiedzieć, tego nie wywracali na drugą, trzecią, czwartą stronę. Musimy mieć to piętro pośrednie. To piętro, które jest przeznaczone do zwalczania tych, można powiedzieć, celów mniej priorytetowych, ale które trzeba zwalczać. Przecież nie będziemy oszczędzać Javelina i przepuszczać B W P, czy też K T O, czy też ciężarówki, żeby spróbować je zwalczać z bliskiej odległości za pomocą granatników przeciwpancernych. Bo szkoda Javelina. No nie, no tak to nie działa. Tylko że wojsko najprawdopodobniej powiedziało, jest tak i ma być najlepiej na świecie. Druga możliwość to oczywiście to, że ten pirat nie spełnia tych wymagań, które w nim pokładano. Tylko że przez ostatnie kilka lat nikt nawet, nawet z wojska nie powiedział, że pirat nie spełnia tych wymagań. A na pewno taka rzecz by wypłynęła, gdyby te możliwości pirata były drastycznie niższe niż możliwości właśnie ogłaszane, ogłaszane publicznie. Nikt takiego czegoś nie powiedział. Więc bardzo prawdopodobne, że to właśnie zapotrzebowanie, jakie wyraża wojsko, jest powodem, że tego pirata się nie zamawia, że go się, można powiedzieć, nie doprowadza do końca tej drogi, która zakończy się wdrożeniem go do służby. Może być też tak, że wojsko, znając, można powiedzieć, podpisywanie umów w przypadku naszego wspaniałego państwa, obawia się, że taka umowa, która byłaby skierowana do polskiego przemysłu, mogłaby być wypełniana, niezrealizowana, czy też mogłaby się przedłużać. Dlatego postanowiono, że będzie zakupiony sprzęt od państwa, od którego, gdy podpiszemy umowę, to i tak kupimy, bo nie mamy wyjścia. Ale w ten sposób nie buduje się bezpieczeństwa, nie buduje się siły własnego państwa, jeśli oczywiście nie inwestuje się w polskie środki tego typu. Niech przykładem będzie piorun. Gdyby go nie zamawiano, gdyby go nie wspierano, on by nie powstał, nie zyskałby sławy, nie byłby zamawiany dosyć szeroko. I sami byśmy byli pozbawieni tego typu bardzo ważnego środka, jeśli chodzi o naszą obronę przeciwlotniczą bardzo krótkiego zasięgu. Teraz może by ktoś się zainteresował, żeby zamówić ciężkiego, na przykład pioruna, żeby na przykład móc go wy-, żeby móc w niego wyposażyć na przykład poprady, czy też pilice, żeby ten jego zasięg wynosił ponad dziesięć kilometrów i mógł zwalczać na przykład wrogie śmigłowce szturmowe z odległości, jaką muszą obecnie zachować, żeby czuć się bezpieczne przed naszymi manpadsami. Więc tu też jest coś, co musimy zrobić. Ale kiedy spojrzymy na pioruna, musimy zdawać sobie sprawę, że gdyby nie zamówienia, gdyby nie postanowienie, tak, potrzebujemy naszego polskiego produktu. Nie tylko dlatego, że jest polski, ale też dlatego, że jest bardzo, bardzo dobry, wręcz genialny, no jeden z trzech najlepszych tego typu środków na świecie, to by go nie było. Nie byłoby sukcesu eksportowego, nie byłoby sukcesu w zwalczaniu tych celów powietrznych. Tak samo jest z piorunem. Nie zamawiamy, nie ma sukcesu. Nie zamawiamy, inni z zagranicy też nie zamówią, ponieważ no, nie widzą w tym sensu. Dlaczego ten krab nie jest oferowany gdzie indziej? Dlaczego na przykład nie odniósł sukcesu? Tutaj już spójrzmy z boku, nie zagłębiajmy się w umowy, jakie podpisano i te ograniczenia, jakie wynikają z tego, że to podwozie jest od Korei. Ponieważ jak w ogóle dokonywać zakupu od państwa, które nie kupuje masowo własnego produktu, tylko w końcu musi posiłkować się zakupem armatohaubicy z zewnątrz. Tu jest podobna sprawa. Więc piorun to niestety najprawdopodobniej decyzje, błędne decyzje podejmowane przez decydentów, którzy chcą zbudować tylko dwa skrajne piętra, jeśli chodzi o naszą obronę. Do tego oczywiście są to decyzje, które wynikają też z niezbyt dużej chęci, jeśli chodzi o współpracę z polskim przemysłem, z wynikające też z tego, że no istnieje duża, może nie wrogość, ale takie niezbyt dobre podejście, jeśli chodzi o te kontakty wojsko, polski przemysł obronny, polski przemysł obronny, wojsko. I niestety to podejście chcemy gwiazdy śmierci, koszty nas nie interesują, jest bardzo fajne, jeśli nas na to stać. A jeśli nas na to nie stać, jeśli nas nie stać na tysiące, można wręcz powiedzieć, środków przeciwpancernych, P P ków, to musimy się zastanowić, czy zapewnimy odpowiednią ilość javelinów, czy też spajków. Czy budujemy naszą obronę przeciwpancerną w odpowiedni sposób. Więc gdzie jest pirat? No, obawiam się, że go nie będzie, że pirat, który już kilka lat temu mógł rozpocząć ten proces trafiania do służby, więc Już od dawna powinien ten projekt być wspierany. Ten projekt już powinien trafiać do wdrażania, a jeśli nie, jeśli się nie nadaje, to proszę wyjść i powiedzieć: polski pirat nie spełnia wymagań, mamy lepsze rozwiązanie, wiemy, jak zbudować tą naszą obronę przeciwpancerną i proszę dać przykłady, a nie, że kupimy kilkanaście tysięcy granatników przeciwpancernych i to wcale nie z Polski, chociaż też byśmy byli w stanie je wyprodukować, nie mówiąc o tym, że ten zakup nie wiąże się w ogóle z żadnym przeniesieniem jakiejkolwiek produkcji do Polski, a przynajmniej nie dotarłem do takich źródeł. No, tak się nie robi. No i jak my mamy to zbudować? Teraz może na koniec, oczywiście o piracie myślę, że już się nasłuchaliście. Wróćmy do tych dronów, do tych bezzałogowców, które mają służyć nie tylko do wskazywania tych celów, do oświetlania tych celów za pomocą odpowiednich, można powiedzieć, urządzeń. Czy to chodzi tutaj, żeby podświetlać cele dla pirata, chociaż tutaj ten zasięg chyba dwa i pół kilometra pirata, to jest raczej coś, co będzie już w tej drużynie wypełniane, chociaż dron też może się nadać, ale na przykład wykorzystanie tej amunicji precyzyjnej A P R sto pięćdziesiąt pięć, A P R sto dwadzieścia to jest coś bardzo fajnego. Ale gdy mówimy o zwalczaniu celów opancerzonych, to może też zainteresujmy się tymi dronami. Może to też będzie rozwiązanie, może w ten sposób też będziemy w stanie zbudować, a myślę, że na pewno będziemy w stanie zbudować tego typu środki. Ja wiem, chociaż to nie jest popularna opinia, ja wiem po prostu, że to wykorzystanie tego typu środków u naszego wschodniego sąsiada wynika nie z skuteczności tego typu środków, tylko z powodu tego, że oni nie mają innego wyboru, oni nie mają odpowiedniej ilości i tych pepeków lżejszych, takich jak dzisiaj omawiany Pirat, i tych pepeków topowych, takich jak Javeliny. I muszą jakoś ten problem rozwiązywać. Tu nie chodzi o zasięg. Ciężkie pepeki naprawdę mają te kilka kilometrów zasięgu. Potrafią na przykład jak spajki razić cele znajdujące się za jakimś obiektem, za jakimś lasem i są niesamowicie skuteczne. Tylko że nie mamy czegoś, posiłkujemy się czymś innym. Więc możemy też, nie mając czegoś, będziemy posiłkować się czy to piratem, czy to właśnie tego typu bezzałogowcami. Mam nadzieję, że tego typu analizy są prowadzone, że będą wyciągnięte odpowiednie wnioski, żeby stworzyć tą obronę przeciwpancerną, do, tą obronę, która ma na celu zwalczać te pojazdy przeciwnika, taką jak trzeba, żeby te wszystkie piętra istniały i żeby to nasycenie tego typu środkami było bardzo duże. Pamiętajmy, że ta piechota nie ma tak dużych możliwości, jeśli chodzi o obronę przeciwpancerną, jakby chciała.
Musi mieć dużo pepeków, musi mieć te granatniki przeciwpancerne. Nie zapominając o tym, że często są one wykorzystywane i pepeki, i te granatniki do zwalczania nie tyle takich celów jak pojazd, jak czołg czy też B W P. One też służą do zwalczania na przykład większych grup żołnierzy. One służą też do zwalczania na przykład jakiegoś stanowiska, w którym, które jest szczególnie niebezpieczne. I taki pirat byłby tu świetnym wyborem. Po co używać drogiego Javelina Spike'a, jeśli można użyć pirata? I jeśli na to miejsce jednego Javelina mamy kilka piratów, no to wybór chyba jest oczywisty, ale nie dla wszystkich. Więc kiedy umowa na polskiego pirata? Mam nadzieję, że niedługo. Mam nadzieję, że jednak te chęci, żeby to nasze bezpieczeństwo było na wysokim poziomie, przeważyły nad tą niepewnością, nad tą gwiazdą śmierci, nad tym, nad tymi wielkimi wymaganiami i żebyśmy spojrzeli na ten problem bardziej realistycznie. Czego potrzebujemy, jakie mamy środki i w jaki sposób to zrealizować, żeby ta biedna piechota miała odpowiednie warunki, żeby przetrwać w razie W. I to jest bardzo ważne. Tu nie chodzi o to, że będzie to polski pirat, czy to będzie amerykański javelin. Chodzi o to, żeby żołnierzom zapewnić odpowiednie środki, żeby mogli obronić siebie, a co ważniejsze, nas. I w mojej opinii pirat jest czymś, co byłoby elementem bardzo mocno wpływającym na to bezpieczeństwo, na te możliwości i samych żołnierzy, i również dzięki nim nas. Musimy zdawać sobie sprawę, że każdy żołnierz chce mieć wszystko, co najlepsze, w ten sposób, żeby czuł, że ma takie możliwości, że jest tak wyszkolony, żeby mógł wykonać swoje zadanie jak najlepiej. Fajnie by było, gdyby każdy z tych, można powiedzieć, żołnierzy mógł być wyposażony w Javelina, no ale to jest nierealne. Musimy posiadać również inne środki, musimy zapełnić te pozostałe piętra. W tym to piętro takie średnie, gdzie ten pirat mógłby odnaleźć się w bardzo dobry sposób. O A P R sto pięćdziesiąt pięć i A P R sto dwadzieścia, czyli tej do raków, ponieważ sto pięćdziesiąt pięć to krab, K dziewięć, A P R sto dwadzieścia to rak, już nie mówię. To jest oczywiste, że jeśli chcemy skutecznie zwalczać przeciwnika, najlepiej robić to z większego dystansu, czyli wiszący w powietrzu flyeye czy jakiś inny bezzałogowiec z oświetlaczem laserowym i operator tego drona, bezzałogowca, odpowiednia artyleria, odpowiednia amunicja i przeciw-, wtedy przeciwnik nawet nie będzie się do nas zbliżał.
Pomarzyć można, prawda? No ale kończmy tego narzekania. Już coś choroba mnie chyba bierze, dlatego tak dużo narzekania. Dziękuję za uwagę. Oczywiście dziękuję tym, którzy mnie wspierają i w sposób finansowy, ale też tym, którzy oceniają, komentują, subskrybują, polecają moje filmy, pokazują je znajomym. Zapraszam oczywiście na te bardziej wymierne formy wsparcia. Dziękuję za dotychczasowe wsparcie. Zapraszam też na mój drugi kanał dotyczący motoryzacji, link w opisie. On troszkę też skręci w inne tematy, może troszkę bardziej lotnictwa cywilnego, ogólnie maszyny, no ale przyszłość pokaże. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.